Zapraszam do oglądania Krainy Bajek. Na biurku detektywów zalegała cisza. Dosłownie, bo nikt nie sprzątał od tygodnia. Wśród porozrzucanych ogryzków jabłek, zaschniętego dżemu i jednej niedokończonej krzyżówki leżał list. Stary, pachnący kurzem, napisany na papierze tak żółtym, że wyglądał jak naleśnik po opalaniu. Bruno, samozwańczy detektyw i wielki fan płaszczy, wpatrywał się w list z takim skupieniem, jakby właśnie czytał plan wielkiego napadu. Ewcia, jego partnerka i mistrzyni rozsądku, przewracała oczami, czyszcząc okulary swojemu psu Borysowi. Borys natomiast miał czapkę Sherlocka Holmesa i okulary z kartonu. Wyglądał poważnie. Przynajmniej według niego. Bruno przeczytał głośno: Szanowni detektywi, willa przy ulicy Krzywego Węgła znów zaczęła skrzypieć. Widziano światła, słyszano jęki, a ktoś zostawił ślady łap na cieście. Proszę o pomoc. Z pozdrowieniami. Zaniepokojony sąsiad, ale nie ten z dziwnym wąsem. Bruno podskoczył, jakby połknął piłeczkę ping-pongową. To koniec nudy! Mamy sprawę! Krzyknął z taką pasją, że strącił kubek z herbatą. Z wczoraj. Prosto na swój notatnik. To był kubek z twoim długopisem w środku, zauważyła Ewcia. Tym bardziej dramatycznie, odparł Bruno, próbując ocierać herbatę rękawem, który wcześniej czyścił Borysowi łapy. Na tablicy korkowej pojawił się nowy tytuł. Sprawa podejrzani. Obok rysunku willi pojawiły się zdjęcia. Pan Ryszard. Zawsze patrzy spod byka. Pani Halina. Dziwnie zna wszystkie hasła do Wi-Fi. No i pan Leon. W zeszłym roku przez pomyłkę posmarował sobie stopy musztardą. Ewcia rozłożyła mapę willi i zaznaczyła na czerwono 5 punktów. Wejście, kuchnia, schody, piwnica i toaleta. Dla bezpieczeństwa, wytłumaczyła. Borys spojrzał na mapę, polizał ją i zaszczekał. Ślad języka układał się w kształt X. Trop wskazany! Krzyknął Bruno i wskoczył na krzesło, które natychmiast się złamało. Może ruszmy jutro o zmierzchu, zaproponowała Ewcia. Albo zaraz po drugiej kanapce, dodał Borys w swojej głowie. Wszyscy spojrzeli na siebie z powagą. Misja została przyjęta. Zagadka czekała. A Borys właśnie ukradł kanapkę Bruna. Zmierzch nadciągał powoli, przykrywając miasteczko niczym szalik babci, lekko drapiący, ale ciepły. Bruno, odziany w płaszcz detektywa, stał przed lustrem i ćwiczył swoje groźne spojrzenie numer 4. Ewcia tymczasem pakowała do plecaka latarkę, spray na duchy, czyli wodę z brokatem, i dwie bułki, jedną dla siebie, drugą dla Borysa. Bruno nie dostał, miał jeszcze ciasto z zeszłego wtorku. Borys, pełen energii, biegał w kółko z czapką detektywa na uszach. W pysku niósł skarpetkę Bruna.
Symbol wsparcia? Raczej przypadek. Zespół ruszył spod domku babci Bruna w stronę willi. Szli przez zagajnik, w którym rosną tylko krzywe drzewa i jeszcze bardziej krzywe tabliczki. Nie podchodź. Kleszcze mają tu osiedle. Borys zignorował ostrzeżenie i próbował zaprzyjaźnić się z wiewiórką, która z kolei rzuciła w niego orzechem. Prosto w czapkę. W końcu dotarli pod bramę starej willi. Dom wyglądał, jakby był zbudowany przez ekipę, która wolała pizzę niż poziomicę. Okna puste, dach przekrzywiony. W drzwiach wbity był widelec. Znak ostrzeżenia, szepnął Bruno teatralnie. Albo ktoś jadł na wynos, odpowiedziała Ewcia, otwierając furtkę. Zrobili pierwsze kroki na ścieżce, która bardziej przypominała kolekcję błota i kretowisk niż drogę. Borys natychmiast wpadł po kolana, czyli 10 centymetrów w kałużę. Wybiegł z niej jak torpeda, rozchlapując błoto na płaszcz Bruna. Ten westchnął ciężko. Drzwi do willi zaskrzypiały, jakby chciały wyspowiadać się z wszystkich swoich grzechów. Weszli do środka. Wnętrze przywitało ich zapachem kurzu, stęchlizny i popcornu? Borys aż przekrzywił głowę. W salonie półmrok. Zasłony tak grube, że można by z nich uszyć namiot. Stare fotele, pianino bez kilku klawiszy i regał z książkami o tytułach w stylu Jak rozmawiać z lampą i Domy, które krzyczą. Bruno wyciągnął mapę i pokazał palcem. Kuchnia pierwsza. Tam podobno znaleziono ciasto z odciskiem łapy. Mam nadzieję, że nie zamierzamy go zjeść, powiedziała Ewcia. Borys spojrzał z wyrzutem. On miał inne plany. Zgasło światło. Latarki drgnęły. Gdzieś coś zatrzeszczało. Borys znieruchomiał, wlepiając wzrok w schody. Coś tam jest, powiedział cicho Bruno. Albo ktoś, dodała Ewcia. Borys puścił cichutki. Bruno zrobił pierwszy krok przez próg willi, z miną, jakby właśnie odkrywał tajemniczy grobowiec. Deska pod jego butem zaskrzypiała tak głośno, że echo odbiło się 3 razy od ścian. Ten dom ewidentnie coś ukrywa, wyszeptał. Albo po prostu nie był remontowany od II wojny światowej, zauważyła Ewcia, ostrożnie stąpając za nim. Borys wszedł jako ostatni, ale już po chwili jego detektywistyczny zmysł zadziałał. Rzucił się w stronę kanapy, powąchał ją intensywnie i zniknął pod nią. Co on znowu znalazł? Zapytał Bruno. Może resztki pączka z 1967 roku, odparła Ewcia i przykucnęła, by spojrzeć pod mebel. Pod kanapą nie było ani pączka, ani Borysa. Był natomiast tunel. Wykopany w ziemi, obudowany deskami, z napisem wyżłobionym w desce, dla tych, co lubią skróty.
Bruno wyjął latarkę, która zgasła po sekundzie, więc Ewcia podała swoją. Zerkając do tunelu powiedziała: albo to tajne przejście, albo bardzo dziwna norka borsuka. Wtem z wnętrza tunelu dobiegł odgłos. Hał! To Borys! Krzyknął Bruno. I ruszył na czworakach w ślad za nim. Ewcia westchnęła i ruszyła za nim, tylko wcześniej wrzuciła do plecaka świeczkę zapachową. Na wszelki wypadek. Tunel prowadził do starej, ukrytej spiżarni. Pełno w niej było zakurzonych słoików z tajemniczymi etykietami. Kisiel awaryjny. Jogurek strategiczny. Smalec 61, nie otwierać! Na środku spiżarni siedział Borys. Obok niego zamszowy pantofel. On przyniósł kapcia? Zapytała Ewcia. To jego sposób na tropienie, odpowiedział Bruno z powagą. Jeden kapeć, jeden krok bliżej rozwiązania. Wtedy z sufitu spadła kurtyna pajęczyn, prosto na głowę Bruna. Zrobił 3 obroty w miejscu i przewrócił się na słoik z musztardą, który z głośnym plask wybuchł jak fontanna. Borys polizał podłogę. Musztarda jak nowa, ocenił. Ewcia odnalazła notatkę wciśniętą w ścianę. Wyglądała jak list albo przepis. Ten, kto przejdzie przez schody, odkryje sekret skrzypienia, ale niech uważa, by nie stanąć na czwartym stopniu. Bruno oblizał palec z musztardy i krzyknął: to znak, czas wejść na piętro. Ale najpierw umyj ręce i twarz, i płaszcz, mruknęła Ewcia. Po przygodzie w spiżarni Bruno wytarł pajęczyny z głowy, głównie w rękaw Ewci. Borys ostrożnie odstawił kapcia na podłogę, a Ewcia zapisała w notatniku: tunel pod kanapą, 10 do dziwności. Wrócili do głównego holu willi. Przed nimi wznosiły się schody, krzywe jak górski szlak, z poręczą tak niestabilną, że Borys obszedł ją szerokim łukiem. Z sufitu zwisał stary żyrandol, jeśli tak można nazwać plątaninę kabli i kurzu w kształcie meduzy. Bruno podniósł rękę dramatycznie. Uwaga, teraz najważniejszy moment. List mówił o schodach. I o czwartym stopniu, przypomniała Ewcia, że coś się stanie, jeśli na niego staniesz. Bruno spojrzał na schody z miną komandosa przed misją. Zrobił krok pierwszy. Skrzypnięcie. Drugi krok. Głośniejsze skrzypnięcie. Trzeci. Dramatyczne zgrzytnięcie. Wszyscy zamarli. Czwarty stopień. Bruno spojrzał w górę, potem w dół, potem w stronę Borysa, który dla pewności schował się za parasolką. Bruno postawił stopę na stopniu numer 4. I nic się nie stało. Ha! Krzyknął z triumfem. Widocznie to była fałszywa wskazu. W tym momencie deska pod nim zapadła się z hukiem. Bruno zniknął, jakby połknęła go podłoga. Z dołu dobiegł głos. Żyję, ale chyba wylądowałem w pralni. Ewcia natychmiast spojrzała pod schody. Tam znajdowało się tajemne zejście. Z latarką w dłoni ruszyła w dół. Borys chciał iść przodem, ale zsunął się na tyłku jak po zjeżdżalni.
W ciemnym pomieszczeniu czekała niespodzianka. Stare pralki wirnikowe, wielka suszarka i mnóstwo butów. Kapcie, sandały, kalosze, wszystkie ustawione w idealnym rządku. To wygląda jak muzeum obuwia, krzyknęła Ewcia. A może ktoś kolekcjonuje zgubione buty? Zasugerował Bruno, który właśnie siedział w fotelu z suszarką na głowie. Borys podszedł do jednej z półek i wyjął dziecięcy trzewik. Po chwili z trzewika wysypały się krakersy w kształcie literek. To się robi coraz dziwniejsze, westchnęła Ewcia. Mamy tunel, pajęczyny, kapcie i alfabet. I wpadkę z czwartej deski, dodał Bruno, wyciągając z włosów kawałek prania. W rogu pralni zobaczyli kolejne drzwi, tym razem z tabliczką. Tylko dla tych, co nie skrzypią. Co to niby znaczy? Zapytał Bruno. W tym momencie Borys puścił cichy pisk z łapy. Zahaczył o skrzypiącą deskę. Drzwi się otworzyły. No dobrze, szepnęła Ewcia. Tajemnica pogłębia się i śmierdzi starym proszkiem do prania. Bruno wyszedł z zapadni, otrzepując się z kurzu, jakby właśnie uciekł z bitwy na pierze. Borys pomógł mu na swój sposób, liżąc mu twarz. Trójka detektywów stanęła przed kolejnymi drzwiami. Tym razem były ciężkie, drewniane i wypisane na nich było złotymi literami. Cisza, wiedza śpi. To chyba biblioteka, powiedziała Ewcia. Albo pokój, w którym książki szepczą, dodał Bruno z przesadnym dramatyzmem, poprawiając kołnierz. Borys węszył przy framudze. Coś go zaciekawiło, bo zaszczekał i zaczął kopać w podłodze. Po chwili spod drzwi wysunął się ogórek kiszony. O nie! Jęknęła Ewcia. Znów ogórki? Bruno otworzył, gdy regał odsunął się z dramatycznym jękiem, zanim ukazał się wąski korytarz. Półmrok, kurz i dziwny zapach starej kredy mieszały się w powietrzu. Bruno z powagą wyjął z kieszeni kompas, który nie działał od przedszkola, i poprowadził zespół. Czuję, że jesteśmy blisko. Tajemnica czai się za rogiem, powiedział dramatycznie, po czym uderzył się głową w żyrandol zawieszony nisko pod sufitem. Tajemnica 1. Kto wiesza żyrandole w korytarzu? Zanotowała Ewcia w notatniku. Po chwili dotarli do drzwi. Ale nie były to zwykłe drzwi. Miały klamkę w kształcie ucha. Co to ma znaczyć? Zapytał Bruno, dotykając jej ostrożnie. W odpowiedzi drzwi zaskrzypiały, ale nie tak zwyczajnie. Wydobyły z siebie dźwięk przypominający melodię. Skrzyp, skrzyp, skrzyp. Borys przekrzywił głowę i zaszczekał 3 razy w rytmie. Drzwi otworzyły się, jakby znały ten kod.
On zna język skrzypień, krzyknęła Ewcia. Pies poliglota. Za drzwiami znajdował się pokój, który wyglądał jak mieszanka laboratorium, muzycznej klasy i sklepu z używanymi drzwiami. Na ścianach wisiały stare zawiasy, fragmenty framug i, uwaga, tablica dźwięków skrzypnięcia. Bruno podszedł bliżej. Na tablicy było coś jak alfabet Morsa, ale zamiast kropek i kresek były skrzyp, zgrzyt, pisk, trzask. Ewcia rozpoznała wzór, układ dźwięków z listów i kartek, które znajdowali wcześniej. To kod! Ktoś pisze wiadomości dźwiękiem! Wykrzyknęła. Bruno aż podskoczył z ekscytacji. Borys natomiast podszedł do jednego z instrumentów, skrzypiącego fotela, i usiadł na nim z namaszczeniem. Zabrzmiało skrzyp, trzask, pisk. Na ścianie obok zapaliło się światło. Z głośnika odezwał się głos. Słyszysz to? Jesteś blisko, ale czy wystarczająco głośny? Bruno się rozejrzał i wskoczył na najstarszą deskę na podłodze. Zaczął skakać. Borys szczekał rytmicznie. Ewcia z pomocą latarki stukała w żaluzję. Z sufitu opadła kolejna karteczka. Jeden z was skrzypi fałszywie. Trójka spojrzała po sobie. To pewnie ja, przyznał Bruno. Mam na sobie plastikowe podeszwy. Ewcia wzięła mapę z wcześniejszych notatek i porównała z rysunkiem na ścianie. W tym pokoju jest ukryty mechanizm. Jeśli skrzypniesz we właściwym rytmie, otworzy się kolejne przejście. Borys znowu usiadł na fotelu. Skrzyp, skrzyp, pisk, trzask. Podłoga się przesunęła. Otworzyła się klapa. Schody w dół. Bruno spojrzał na Ewcię i Borysa. Gotowi? Tak, ale tym razem ty idziesz pierwszy, odpowiedzieli chórem. Bruno, Ewcia i Borys zeszli po stromych schodach do ukrytej piwnicy, którą właśnie odkryli dzięki muzyce skrzypień. Panował tam chłód, który wciskał się do butów i sprawiał, że nawet Borys podwinął ogon. Na ścianie paliła się słaba żarówka, migocząc, jakby miała dość życia. Jej światło rzucało cienie, które wyglądały jak zrzędliwe ciotki z obrazów. Bruno stanął w centrum piwnicy i rozłożył ręce. Oto serce tajemnicy. Tu wszystko się wyjaśni. W tym momencie potknął się o puszkę z napisem Gołąbki 1002 i runął jak dąb w jesieni. Zawsze wiedziałem, że historia będzie ciężko strawna. Jęknął z podłogi. Ewcia tymczasem zauważyła dziwną szafę z szyfrem. Nad nią wisiał napis. Szyfr skrzypiącego mózgu. To musi być test, powiedziała. Szyfr oparty na dźwiękach. Obok znajdował się panel z przyciskami. Skrzyp, zgrzyt, piszczek i miękki mlask.
Kto projektuje takie systemy? Zdziwił się Bruno. Borys usiadł przy panelu i nacisnął miękki mlask. Z głośnika rozległ się odgłos przypominający bułkę z masłem. Świetnie, mruknęła Ewcia. Nasze bezpieczeństwo zależy od pieczywa. Wtedy Bruno przypomniał sobie tablicę z poprzedniego pokoju. Skrzyp, trzask, pisk, trzask, zakrzyknął. To był rytm. Ewcia wprowadziła sekwencję dźwięków. Panel zabrzęczał. Szafa się otworzyła z dramatycznym pff. W środku były dokumenty, mapy i kaseta magnetofonowa z naklejką. Dziennik gospodarza willi, tylko dla uszu skrzypiących. Bruno podekscytowany podłączył magnetofon. Tak, też tam był. Z głośnika popłynął głos starego mężczyzny. Jeśli tego słuchasz, to znaczy, że przeżyłeś schody, pajęczyny, ogórki i Borysa. Borys warknął z urazą. A ten dom ma swoje humory. Skrzypienie to nie przekleństwo, to jego język. A ja, Stefan Ciszewski, nauczyłem się go. Zostawiam ci mapę. I ostrzeżenie. Nigdy nie skrzyp 3 razy z rzędu po północy. Trójka spojrzała po sobie. To najdziwniejszy testament, jaki słyszałem, podsumował Bruno. Ale przynajmniej wiemy, jak dom mówi. Ewcia wzięła mapę. Kolejne pomieszczenie. Strych. Borys wyjął z szafy dziwny medalion z literą S. Na odwrocie było napisane: Sekret zostawiliśmy pod sufitem. Bruno spojrzał w górę. Żarówka znów migotała. Tym razem jakby chciała powiedzieć: jeszcze nie koniec. Po odkryciu dziennika Stefana Ciszewskiego trójka detektywów z niepokojem, ale też rosnącą ekscytacją wspięła się schodami na strych. Schody były strome, każdy stopień skrzypiał, jakby nie miał już ochoty być stopniem. Dobra wiadomość, to ostatnie piętro. Zła wiadomość, coś tam już jest, powiedziała Ewcia, pokazując na cień poruszający się za drzwiami. Bruno uniósł klamkę powoli. Drzwi otworzyły się same, z przeciągłym skrzyp. Za nimi ukazał się strych wypełniony gramofonami, setkami. Każdy stał na osobnym podeście. Wszystkie były zakurzone, a jeden właśnie się kręcił. Sam. O nie. Niech to będzie tylko wystawa fanatyka winyli, szepnął Bruno. Borys szczeknął krótko i ruszył w stronę gramofonu, który grał. Zatrzymał się, usiadł i wył w rytm melodii. Ewcia spojrzała na tablicę wiszącą przy wejściu. Był tam diagram. Harmonia skrzypnięć, strojenie dźwięków dla wejścia do sekretnego pokoju. Wygląda na to, że każdy gramofon odpowiada za konkretny dźwięk w domu, stwierdziła. Ale tylko jeden gra właściwy ton. Bruno podszedł do innego gramofonu i przekręcił korbkę. Rozległ się trzask, potem sapanie, a potem... Tu Stefan, jeśli słyszysz to, to znaczy, że nie spanikowałeś przy gramofonach.
Okej, to mnie uspokoiło tylko trochę, stwierdził Bruno. Nagranie mówiło dalej. I na strychu jest wejście do sekcji, która nigdy nie miała istnieć. Znajdziesz ją, jeśli zgrasz 4 poprawne dźwięki. Skrzyp, szelest, stuk i bekniecie. Przepraszam, nie było innych przycisków w sklepie. Ewcia założyła słuchawki i zaczęła testować kolejne płyty. Borys z entuzjazmem szczekał za każdym razem, gdy rozbrzmiewał szelest. Bruno, który znalazł winyl z napisem Beknięcie 1976, podniósł go jak relikwię. Oto nasz finałowy klucz. Po zgraniu 4 dźwięków w odpowiedniej kolejności ściana na końcu strychu zadrżała. Otworzyła się jak szafa do innego wymiaru. Wewnątrz była maleńka sala z portretem Stefana, medalionami i przyciskiem z napisem Zakończ skrzypienie. Myślisz, że to pułapka? Spytała Ewcia. Tylko jeden sposób, by się przekonać, odpowiedział Bruno i wcisnął guzik. Zrobiło się cicho, cała willa przestała skrzypieć. Na zewnątrz wybiegły szczury. Stare okna się domknęły. A z głośnika odezwał się znajomy głos. Gratulacje, zestroiliście dom, ale teraz będziecie musieli go z powrotem rozstroić, bo bez skrzypienia nie znajdziecie wyjścia. Wszyscy troje spojrzeli na siebie. Zaczynam podejrzewać, że Stefan po prostu bardzo się nudził na emeryturze, podsumowała Ewcia. Choć dom przestał skrzypieć, coś w powietrzu mówiło, że to jeszcze nie koniec. Bruno, Ewcia i Borys stali w ukrytej sali za strychem, wpatrując się w portret Stefana Ciszewskiego. Z głośnika nadal dobiegał jego głos, jakby mówił z zaświatów lub przynajmniej z bardzo starego magnetofonu. A teraz, detektywi, mam dla was ostatnią zagadkę. Znajdźcie wyjście, zanim dom znów zacznie mówić. Macie 5 minut, lub 2, jeśli Borys znowu coś nacisnął. Borys już w tym momencie trzymał łapą guziczek z napisem Niespodzianka. Ściany zadrżały. Wszystko zaczęło tańczyć. Co się dzieje? Krzyknął Bruno, trzymając się kurczowo regału. Albo włączyliśmy tryb ewakuacji, albo karaoke, odpowiedziała Ewcia, wskazując na ścianę, gdzie pojawił się neon. Wielki finał. Z głośników popłynęła melodia. Ku ich zaskoczeniu był to taneczny remiks wszystkich skrzypnięć, które słyszeli wcześniej. Borys zaczął rytmicznie podskakiwać. Bruno tańczył jak drewniany robot, a Ewcia próbowała zrozumieć, co się właśnie dzieje. Wtedy zauważyła panel przy portrecie. Był tam klucz z napisem Wyjście awaryjne. Tylko dla tych, co rozwiązali wszystko z uśmiechem. To o nas! Ewcia podbiegła i przekręciła klucz. Z podłogi wyjechała stara kanapa. Gdy tylko cała trójka usiadła, kanapa wystrzeliła w górę przez sufit, przelatując przez dach jak katapulta. Wylądowali bezpiecznie, na podwórku przed domem.
Dach się zamknął. Skrzypnięcie rozbrzmiało jeszcze raz, jak pożegnanie. W rękach Ewci pozostał medalion z literą S. Po odwróceniu ukazał się ostatni napis. Jeśli się śmiałeś, zagadka rozwiązana. Dziękuję, Stefan. Bruno westchnął. To była najdziwniejsza sprawa w naszej karierze. I najzabawniejsza, dodała Ewcia. Borys kichnął od kurzu i zakopał medalion w doniczce. W tym momencie zza drzew wyszła staruszka z pieskiem i spojrzała na nich podejrzliwie. Czy wy właśnie wystrzeliliście się z mojego dachu? Możliwe, przyznał Bruno. Ale dom już nie skrzypi. Co za szkoda, odpowiedziała kobieta. Uwielbiałam ten dźwięk do drzemki. Trójka detektywów ruszyła ścieżką przez park, śmiejąc się pod nosem. A w oddali, z najwyższego okna willi, poruszyła się firanka.